Jest!
Wow.
Co wy mnie pomijacie, no? To co robimy to? Bo ja mam przyszykowane już konto na 26 tysięcy obserwujących.
Fajnie. Ej, w ogóle to my wcześniej cię skipnęłyśmy, no nie?
No właśnie było mi przykro.
No.
Ej, ale mamy jeszcze jedną sprawę.
<laughs> No taką.
Jaką? Co ty robisz? Jakim cudem?
<laughs>
Jakim chujem, za przeproszeniem?
No w sumie to tak na początku wyglądałeś już.
Ja sobie z Instagrama...
No, ale nie, ja już jako pierwszym razem ja już wiedziałam.
Ja sobie z Instagrama usunąłem takie coś jak YouTube Kubix. Tutaj było wszystko napisane, że YouTube Kubix.
Ale coś na relacji na przykład było.
Nie, nie na relacji, z nazwy.
No.
O nie, najgorzej.
Ale my już na początku coś podejrzewaliśmy.
Jakim bananem?
Ja już na początku wiedziałam.
Ja pierdolę po prostu, no.
E,
Żem się wkurzył teraz, no, bo ja tu chciałem... Dobra, to chcecie promo?
<laughs> Ale dobra, uznajmy, że nie wiemy.
powinneś jakby... No.
Ale uznajmy, że nie wiemy.
Dobra, nie wiecie, no to chcecie promo za wzięcie banana do buzi?
Nie wiemy.
Ja wiecie, ja...
Ej, w ogóle to mamy świniosłonia.
To jest moje. Świniosło.
Przelisz się z nim. <laughs> Nie no, tak to się nie liży. Ty. Gdzie to tak robić w ogóle? Co ty robisz? No. Ale ja już myślałem, że was nie znajdę.
Ona to taka mało doświadczona, naucz ją.
Ta.
Ta. Ej, to koleżanki, jeżeli... Powiedzcie mi jedną rzecz.
No.
Jeżeli kilka razy dziennie lubicie zabawiać się takim bananem, co nie? To jak często go wymieniacie?
Nie wymieniamy.
To jest ten sam ciągle?
Nie no, kiedyś był banan Bartek.
A teraz jest?
Ale on już jest stary i już nie.
A teraz jest jaki?
Stary dziad, dużo przeżył.
A teraz się jak nazywa?
Brian.
Brian.
Brian, właśnie, Brian. No dobrze, no to jak często Briana, no, używacie?
Mamy go od dzisiaj w sumie.
No.
I ile razy dzisiaj go używałyście?
Wcześniej był Bartek.
5.
Ale każda z was, czy
Tak.
Tak, po 5, po 5.
po pięć?
No.
No.
Ja pizgam, ty. To nieźle.
No.
A używacie coś do nawilżenia?
Tak.
Tak.
Co? Czyli
Mydło.
Olej. Mamy
macie
No.
to nawet olej, serio mamy olej.
Ej, chcecie się pić?
suche pusie, kurde.
Mamy olej do picia.
Jaki olej do picia?
My naprawdę mamy olej w pokoju.
Poka olej.
Idź polej.
Idę po olej.
Idź po olej, idź po olej.
Na biurku ma.
Tak.
Chcesz olej?
Napijesz się go? Albo dobra, mam pomysł, dawaj zrobimy beczkę.
Nie.
Jakiś taki, wiecie, że...
O fuj.
Dawaj, nie, weźmiemy, polej banana i go tak...
A banan?
Nie!
<laughs> Polej banana.
Dawaj, będzie śmiesznie.
Nie! Nie!
Polej, ale polej, będzie śmiesznie.
Polej banana, to ja poleję.
Dawaj, będzie śmiesznie.
Ale będzie...
<laughs> Będzie śmiesznie, dawajcie, polejcie banana i tak.
Banana możemy polać, no.
Ale będzie tłusty.
No to będzie...
<laughs> O to chodzi.
To będzie tłusty, będzie śmiesznie, no dawajcie, dawajcie.
Polewamy?
No zróbmy bekę, no.
Nie, ale...
No czemu?
Zróbmy bekę, no.
No trochę, no.
Nie.
Trochę, trochę, troszeczkę, dosłownie.
To polejmy, no.
Maciupeńkę, maciupeńkę i do przodu, żeby wyleciało. Dawajcie, maciupeńkę. Czy ty pijesz olej?
A dasz mi promo?
Dam, ale czekaj, promo na tym Instagramie, tak?
Tak.
Nam obu.
Ale musisz...
Nie, to mi, bo ja poleję.
Na tym Instagramie dostaniesz ty promo. Pawełek, czy ty się zgadzasz na to, że jeżeli ona poleje tego banana i zacznie go tak symulować, ale kilka minut. Dobra, jeżeli przez całą rozmowę będziesz go tak targała z tym olejem, no to dostaniesz promo.
Ale to obie.
Nie, ja.
Obie będziemy.
Na zmianę. O, Pawełek napisał, że się zgadza, patrz.
Nie, bo się nie da.
Tutaj napisał.
Okej.
Napisał, że się zgadza, czyli polewasz banana tak obficie troszkę i bawisz się tym bananem.
Nie, nie obficie. Nie, bo mi pudełko ubrudzi, bo on stoi w kubku na pudełku.
No nie. No dobrze, no tak, to chwilę tak, nie? To chwilę.
No tak troszeczkę.
Znaczy troszeczkę, ale do końca naszej rozmowy go targasz.
Ale zrobisz mi promo?
Zrobię ci promo, nawet teraz podaj Instagrama i Paweł już ci to wstawi, nawet teraz.
Ale to na którym masz tam 25 tysięcy czy coś tam.
No pokażę ci. Paweł będzie Friz Duszek podłoga oficjali i zobaczycie, że zostaniecie oznaczony tam. Dobra, dawaj.
<laughs>
<laughs> I dawaj, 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 lecisz.
Dobra.
Ale pokaż twarz.
Ej, twarz mu się jeszcze rozmyje.
<laughs>
<laughs> Pokaż twarz, ale pokaż ty twarz. Jak chcesz to promo. No lecisz, lecisz.
Nie.
Ej, a jak?
O, a ta z góry go wali tam. Dawaj, no i gadamy normalnie.
Ej, chusteczki by się przydały.
Dobra, teraz niech koleżanka twoja napisze twojego Instagrama.
Dobra, trudno. Co?
Napisz Instagrama.
A co, czekaj, co?
Napisz Instagrama. Ale weź go tam targaj przy okazji.
No czekaj, no muszę napisać, no kurde, co? Nie rozdwoję się. Ej, bo ja nie
Doświadczona jesteś?
Ja też.
Doświadczona jesteś?
Bo ja
No targaj go.
No targam.
No targaj, targaj, targaj.
Ej, weź to kliknij tam, bo ja nie dosięgnę.
To?
Nie, nie to. To. No tą podłogę kliknij. No, ślepa jesteś.
O. Dawaj, dawaj.
Którą?
To!
A, to.
No kliknij 3 razy. Nie, no kurde, ty jesteś, że się... Ja pierdzielę. Nie, no nie wiem.
Dobra. Czekaj, ja wysyłam, czekaj, ja chcę zobaczyć tego Instagrama. Ile będziesz miała followków przed i ile będziesz miała pod.
No kliknij tą podłogę.
A tam, nie ma podłogi tam.
3. No, ja pierdzielę.
Dawaj.
Ja pierdzielę. No.
Gdzie jest ta podłoga?
Nie, czekaj.
X podłoga pewnie, tak?
Nie, nie, czekaj. Nie.
No to... Dawaj, dawaj tego Instagrama. Szybciej dawaj, dawaj, już ci to podaję na czacie, już ci podam na czacie i Paweł, ty wstaw to na tego, dobra? Czekaj, pyk, pyk. I wstawiamy twoje, normalnie dostaniesz Instagrama.
Ale pokaż twarz, no.
Nie.
Nadia Woszczak?
Tak.
Dobra. Czekaj, zaobserwowałem cię. Patrz, pyk, Ctrl C. Wysyłam im, wysyłam na czat linka i Pawełek, wstaw to teraz do siebie na post. Teraz, w tym momencie, Pawełek, za to, że ona to robi. Dawaj, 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 szybciej, szybciej, zobacz. Zobacz, zobaczymy jak się... Lubisz tak robić?
Jaki zadowolony.
Dobra, jeszcze trochę musisz go nawilżyć chyba.
No nie, no jest dobrze nawilżony.
Masz 1000, masz 1080.
No. Aż się błyszczy.
Dawajcie, dobijmy 1100 na dobry początek. 1100 na dobry początek wbijamy jej. Ona ma 1080. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale pokaż twarz, no bo bez twarzy tak to ciulowo.
Połowę.
Połowę pokaż.
Połowę.
<laughs> No i o to chodzi.
Ej, aż fajnie tak ten.
A czekaj, bo ja mam strasznie taką ciulową cenzurę. Weź jeszcze trochę pokaż, bo trochę w dół. Bo ja mam ciulową cenzurę i nic nie widać. Jeszcze, i teraz trochę w lewo. Znaczy w twoją, no w drugą stronę, w sensie to, w tą, żeby się pokazała. Bo ja teraz widzę ciebie całą, ale teraz dopiero widać. Ja ciebie widzę całą, ale...
Nie, czekaj, aż sprawdzę, aż sprawdzę.
A czat ciebie widzi połowę, tak jakby teraz.
Nie, aż sprawdzę, czekaj.
No ej, ale nie przestawaj, nie przestawaj. <laughs> Koleżanka doświadczona.
<laughs> No.
Czekaj. Dawaj, dawaj.
Tak bez uczuć robisz, tak jak ten typek.
Nieprawda.
Bez uczuć.
To jest uczuciem.
Bez uczuć.
No właśnie, bez uczuć. Weź to zrób tak z uczuciami, jakbyś, nie wiem, wspierała prawdziwego.
No jest uczuciem, no.
Nie ma uczuć.
No, tak, teraz, Paweł, tak.
No jest uczuciem!
Teraz stawiaj, teraz stawiaj, teraz stawiaj, Paweł, to. <laughs> Tak, teraz stawiaj. Ej, za to to ludzie muszą zostawić suba w tym momencie. W tym momencie na moim kanale chcę dwa suby zobaczyć. Kto jeszcze nie zostawił suba, dwa suby w tym momencie na moim kanale wbijają.
No dobra.
Za to normalnie ludzie muszą zostawić suba, nie? Bo takie widoczki nie na co dzień. Jak koleżanka wali banana tam.
Czekaj.
No i o to chodzi. No i o to chodzi, dobra. Dawaj dalej, lecimy dalej.
Jezu, jaki ten. <laughs> Błyszczący.
<laughs> No dawaj, dawaj. A w ogóle, jak myślicie, ile wam wpadnie followków po tym?
Nie wiem.
O, już poszło! Jest! Poszło. Macie promo. Na Frizoluszek Official sprawdź sobie, czy przyszło. Że jesteście oznaczone.
No.
Sprawdźcie, czy jesteście.
Jest.
<laughs> Widzicie, nie kłamię.
Co?
<laughs> Widzicie, dostaliście promo.
Dlaczego ona dostała?
No, ona dostała. Ty też możesz dostać, jeżeli teraz go poliżesz.
Lisz takiego tłustego.
O fu, weź, nie.
Takiego spoconego ty. <laughs> Albo teraz go obierzesz z skórki i go zjesz. Tak naraz.
No nie!
Wiesz, że ja chciałam go zjeść. Ta mnie nie pozwoliła.
Nie, nie chciałaś tego zjeść, tylko chciałaś, żebym ci innego przyniosła.
Tego też.
W dłoni weź, nie bój się, kobieto.
Nie, tego nie
<laughs> O, wbiły dwa suby, dziękuję.
No. A ja będę teraz sławna.
Dobra, czekaj, zobaczymy, ile ci wpadło tych tych.
Ta, sławna z tego, że banana bierzesz.
Czekaj.
Tak, ta z bananem.
Uwaga, zobaczymy ile. Miałaś 1080, a teraz masz 1081. <laughs> Kurwa, dobre. Ej, dobra, dawajcie, zostawmy jej followka za to, bo... Dobra jest, dobra jest, dobra jest. Dawajcie, zostawmy jej followka. Ja wysyłam wam linka do jej Instagrama, zostawcie jej followka, wbijmy jej chociaż te 20 followków, co? Spoko, Paweł, damy radę.
Ej, ale teraz nie skipnij tam.
No nie skipnę, no.
Znowu. Bo znowu byśmy cię musiały szukać.
Nie będziecie musiały. Ej, a poczekajcie chwilę. Ja zaraz wrócę, tylko to gadajcie coś do czatu, ja zaraz wrócę, dobra?
No.
Dobra.
Dobra. Czekajcie. Gadajcie coś do czatu, ja zaraz wrócę i idę po picie.
Ja pierdzielę, ej, ja tak będę cały czas.
<laughs> W nocy też?
Tak. W nocy to razem.
Spoko. Tylko chyba będzie trzeba go znowu naolejnić.
Co ty no? Pogrzało się.
A jaki jest?
No weź to pomacaj się. Tu się pomacaj.
Kurde. <laughs> Biedna świnia.
Ej, mam teraz pudełko w oleju.
O. No po co ci w sumie to pudełko?
Nie wiem. Ładne. W sensie brzydkie, ale...
Jezu, jak się świeci.
No bez kitu, kurde.
Jest gwiazdą. No bez uczuć to robi.
Jak bez uczuć, no. Tak, tak ładnie. Tak
Bez uczuć.
Jak bez uczuć? To sama byś tego lepiej nie zrobiła.
No.
A jeżeli jeszcze mi się twarz nie zmyje.
No. No w sumie po twarzy go nie ma coś. A w sumie to śmiesznie by było, jakbym już tam
Tak, płakałbym. Ej, ale będziemy sławne jak nic.
Tak. Te od bananu. Oho.
Jestem. Sorry, musiałem wykopać temu krzesłowi, bo on nawiedzony generalnie czasem jest. No, już jestem. <laughs> Ale go wypolerowałaś dobrze.
No w ogóle taki świecący.
<laughs>
Bardziej przystojny się stał.
Kto? Ten banan?
No.
No, widzisz.
Zaczęliśmy gadać o tym, że ten banan jest taki słodki i w ogóle, a jakiś typo taki szczęśliwy, słodki, bo myślał, że o nim.
<laughs> Ojeju.
O, no, pamiętam.
I nas połączył, jak powiedzieliśmy, że o bananie.
Ty, to fajnie, dobra, teraz czas na etap V2. Możesz przestać go walić. Weź go teraz w rękę. Dobrze, i przybliż się tutaj do kamery. Ale nie go, tylko siebie. Z nim.
Po co?
No siebie z nim. I tak go teraz nie widać.
No.
Dawaj.
Co?
No dawaj, chodź tu z nim.
No.
No.
Ale ty i on.
No.
Nie widać się w ogóle, musicie widać.
Widać włosy.
Dawaj teraz, zdejmij skórkę z góry, od góry.
Nie. Nie, o, to jest legenda.
Dobra, zdejmij mu spodnie.
Nie będziemy go niszczyć.
Zdejmij mu spodnie.
Nie.
Dawaj. No to zaraz usuwane promo będzie normalnie. <laughs> To zdejmuj spodnie.
Nie, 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 nie.
Biedny banan, jak będziemy musiały go wymienić na innego.
O, będzie goły. Już.
No, widzisz? Teraz dawaj, zrób mu palcówę. <laughs>
Jezu.
<laughs> Co, dobrze?
Dawaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Ona jest dobra w te klocki, bo wiesz, co nocy sobie...
Dobra, a teraz czat, wiesz, wbij w niego palca.
Co?
Bij palce w nim.
Wbij w niego palca.
Ale nie tu.
No nie, nie wbiję, no kurde.
<laughs> Ale nie tak od strony...
Do?
Nie, nie od dołu, od dołu to dupa, od dupy strony jest, kurde, nie no. Musisz tak od tam, gdzie rozerwałaś to. Tak w środek, tak jakby się wbić. O tu, no i... Wal, do środka. <laughs> Pierdolę. Jedzenie marnują. <laughs> Nieprawda.
No właśnie, kurde, to przez ciebie.
No. Przez ciebie.
<laughs>
Był taki ładny banan.
A mam jeszcze żelki.
O, żelki.
Chipsy.
Szalony jesteście.
Fit.
Zepsułem swoją walentynkę, kurde.
Ja 24 dostałam.
Ja dostałem jedną, 2 lata temu. Kubik suczy W do Z, dokładnie. Zboczeniec, <laughs> ja pierdolę. Żaden zboczeniec. To są tylko banany.
Ej, jakiś typo nie lubił, jak go tutaj wąchaliśmy.
Tak. Jak my tutaj go, to tak już się załamywał.
Tu na górze. No. Tu nie lubił. Ej, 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 ej!
Weź, zostawcie tego biednego banana.
Dobra, możesz wrócić do swoich czynności. Ja nie uważam, że trzeba by go trochę jeszcze bardziej tam zoleić?
Nie.
Trochę? Nie no, trochę więcej, nie?
No nie no, przecież jest naoliwiony, nie widzisz?
O, pieniądze!
Strzelasz te palcówę, jebie każdą głupią Klaudię, co na snapie daje dupę.
Głupio, Klaudia, co na snapie daje dupę. Powracam, siemano Natsuki!
Natsuki Han. 2 złote.
Piąteczka żółwik.
Powracam XD.
Dzięki. Spytaj się, czy chcą wkręcić... Chcecie wkręcić lufę? <laughs> Nie no. O Jezus, ty, weź uważaj, bo to biedak jest.
Biedny banan.
Biedny banan, weź go tam.
Ledwo żyje, a ty jeszcze go dobijasz.
Ma jeden dzień, a już umiera.
No właśnie. <laughs> O kurwa, bananiary.
Bartek był silniejszy.
Ej, wy jesteście bananiarami.
No.
No.
Ej, w ogóle widzowie, live się kończy o godzinie 23... Nie, od godziny 24:06. Zobaczcie, każda złotówka przedłuża minutę, kurde. Nie, 26... Czekaj. Live kończy się o godzinie 007. Kurde, guys, musimy przedłużyć tego live'a, bo ja nie chcę kończyć jeszcze. Ajajaj, a będzie trzeba.
Ja też nie.
No.
A będzie trzeba skończyć live'a, no niestety.
No to live'a można skończyć.
<laughs> Nie, ja jestem
No.
A nie trzeba się rozłączyć.
umówiony tutaj z koleżankami pogadać sobie przez kamerkę, bo mieliśmy. To nie są ludzie, to są ludzie bananiary. O Jezus Maria.
Bananiami.
Bananiary.
Banany to nasza specjalność.
Daj mi moda, a nie z tymi typierami gadasz. <laughs> Nie, no nie, ja tu na razie mam wystarczającą ilość modów. Ja pierdzielę. A ty jesteś ruda?
Kto?
Nie, Nadia, dobrze mówię?
Ona?
No.
Ja?
No, tak.
Nie. Ale nie, to przez światło.
O.
Żadna nie jest nasza równa.
Dawaj, śpiewamy na 3-4. Ruda tańczy jak
Tańczy jak
Jak
szalona.
szalona.
szalona, krzyczy, piszy, ona.
Krzyczy, pisz. Dawaj, weź go tam targaj.
Ej, chcesz zobaczyć banana Bartka?
<laughs>
My mu Instagrama założyliśmy.
Ktoś zrobił screenshota, ty.
O nie! <laughs> O nie! Ej, chcesz zobaczyć banana Bartka?
A on nie żyje podobno.
No nie żyje.
Ale mamy Instagrama jego.
W świętej pamięci.
Założyliśmy mu Instagrama.
Poczekajcie sekundkę, wezmę sobie tylko tak. Wezmę sobie, skopiuję tutaj link, dobra? Ło, pieniążki!
Strzelam w bloka, jak ty strzelasz te palcówę, jebie każdą głupią Klaudię, co na snapie daje dupę.
Natsuki Chan, dzięki za minutkę dłużej.
Ej, no nie, we mnie nie. W siebie jeszcze.
Natsuki Han. 1 złoty. Dasz moda, bo chyba już wysłałam około 50 złotych XD.
Chcesz zobaczyć Bartka?
50 zł niestety nie umożliwia dostania moderatora. Czy co? Czy jeszcze raz powtórzcie, dziewczyny?
Patrz, chcesz zobaczyć Bartka?
Strzelam w bloka, jak ty strzelasz te palcówę, jebie każdą głupią Klaudię, co na snapie daje dupę.
Czekaj. Ja nie mogę tego zrobić. Muszę tutaj czas wkleić, wiesz? I wtedy będzie wiadomo.
Natsuki Han. 1 złoty.
Dobra.
Dasz moda, bo chyba już wysłałam około 50 złotych XD.
O.
No niestety nie dam moderatora, dziękuję za donata. Live się kończy o tej godzinie. O, tutaj macie teraz pokazane, o której godzinie się kończy live. No i tyle. To jeszcze raz powtórzcie, dziewczyny.
Chcesz zobaczyć banana Bartka?
No dobra, mogę zobaczyć. Ale on miał minę porąbaną jakoś.
No fajno.
Fajną, ładną.
Damian, to za chwilkę, Damian, możemy się szukać.
O.
Ale on miał własnego Instagrama?
Tak.
No tak.
O kurde.
Banan.bartek, możesz dodać.
Ja pierdzielę.
Ty, ile mu follow ten?
Kto? Banan Bartek?
No bananowi.
Ja pierniczę. Ej, w ogóle dawajcie wbijmy 300 łapeczek w górę, bo brakuje paru. Piosenka z Donata Dis na Tencjuszki. No i co, lubisz, czyli powiedz mi, będziesz dzisiaj go wkładała sobie tam gdzieś?
Tak. Takiego na olej ten.
Oliwionego. Bo ty lubisz generalnie, mówiłaś sama.
Tak sobie.
Czyli jeszcze dzisiaj będzie banan Bartek wykorzystywany, tak?
To nie jest Bartek.
To jest Brian.
Boże, banan Brian.
Wszyscy dają imiona na by.
Ja pierdzielę, to jest smutne.
No.
Bo bierzemy pierwszą losową osobę.
<laughs> Ej, patrz, to jest takie złe. Taki mały, taki mały, taki mały. Poczekajcie, bo Damian do mnie dzwoni. Jedynki na czacie, jeżeli odbieramy od Damiana czata, dwójki, jeżeli nie odbieramy. Macie 30 sekund na napisanie. Ludziska, dawajcie, boże, 10 sekund. Dawajcie, piszcie jedynki, jeżeli odbieramy od Damiana czata, jeżeli dwójki, jeżeli nie odbieramy. <laughs>
Nawet ja napisałam.
Napisałaś? Czekaj, dwójki, dwójki, dwójki. Damian czat dzwoni. Dwójki, jedynki, dwójki przeważają. Banany jak... No niestety. Damianek, dwójka. <laughs> Wyszukamy się spokojnie. Siódemkę kamerzysta napisał. Elo, wróciłem. Spoko, Łukasz, siemaneczko. Znowu dzwoni do mnie. Co za ciul z niego, co?
No.
Tani ciul. Ej, ty, co to? Czemu nie robisz tego? Szybciej, szybciej, szybciej! Dawaj, zapierdzielaj, że ci ręka się zmęczy, ty. Z precyzją, kurde, gdzie tak? A teraz powoli, wiesz, tak, kurde, precyzyjnie. No gdzie tak, kurde, tak to by bolało i by było nieprzyjemnie. Weź, kurde.
Ja nie.
Musisz całą ręką tak chwycić. No. <laughs> Kubik słodszy budżetu. Pozdrawiam. Jak w więzieniu. Bez kitu. No dobra. Miło było was w sumie poznać, kurde, ja będę lecieć, nie?
No chyba cię coś, no chyba cię coś.
A co?
Tak miło się gada.
No miło się gada, no możecie na Instagramie pisać czy coś, nie?
No.
Mam jeszcze 20 minut live'a równe.
Instagram.
Chyba że ktoś wyśle, nie wiem, każda złotówka to jest minuta dłużej, więc jeżeli ktoś wyśle jakiegoś donate'a, no to wtedy normalnie, nie?
To ja ci wyślę pocztą. Przyjdzie za 3 dni.
No.
<laughs> Za ile zrobisz w realu? Ktoś pyta.
To zależy dla kogo. O właśnie, ostatnio byliśmy na wycieczce klasowej i koledzy się pytali, za ile im zrobię. No nie.
Mhm.
To ja właśnie powiedziałam im właśnie, że zależy dla kogo, no nie?
Ja pierdzie. No i co?
I
Dla mnie za ile zrobisz?
za darmo.
Tak?
No.
No.
Kurde, to ja jakiś mam immunitet czy co?
Urok osobisty.
O, to słodko w sumie. To fajnie. To pokaż się, żebym wiedział, kogo nie unikać na mieście. Jak spotkam. No muszę zobaczyć cię.
Za daleko.
No. Ale nie, muszę cię zobaczyć. Dla ojca to za darmo, no wiadomo.
Nie musisz.
<laughs> Urok osobisty. Ja jestem brzydki podobno. Wszyscy mi mówią, że jestem brzydki na czacie.
Nie no, co ty?
Wszyscy mi mówią, że ja brzydki i w ogóle jest mi przykro. Immunitet w agentach. Puszczalska? Nie. Gdzie Puszczalska, co wy? Nie jesteś brzydki? Dawajcie 14 łapek w górę wbijmy, co? Jezu,
Ja ci dałam łapkę w górę.
Ta?
No.
Współczuję temu bananowi. <laughs> Ktoś napisał.
Ja też dałam.
Ładny jesteś, ty, to ładny to nie są pedały? Mogę być brzydki albo przystojny.
Albo seksowny.
O, seksowny też. Ktoś pyta, gdzie mieszkasz, w jakim mieście? Ten banan ma przerąbane życie, bez kitu jest gwałcony ciągle. Jesteś najsik.
A żyje tylko jeden dzień.
Myślisz, Julka, myślisz, że jestem najsik? Seksiak? Ej, ja tu same dziewczyny na czacie mam.
Ja napisałam seksiak.
Ładne to są geje, jak już to przysto, dokładnie. Origami, myślisz, że jestem przystojny, czy jestem brzydki? Ksjanek, ty też powiedz, czy jestem przystojny, czy jestem brzydki. W sumie ty jesteś chłopakiem, to trochę gejowsko zabrzmiało, ale napisz. Niech każdy napisze, czy jestem brzydki, czy jestem przystojny. Kurde, bo wszyscy mi mówią, że brzydki jestem i ciekawy jestem, tak ostatecznie. Ten banan jakby mógł, <laughs> to już by dawno popełnił samobójstwo.
Nogi mu dorysuj. Może ucieknie.
Jeszcze 8 łapek w górę i mamy 300, lecimy po 300 łapek. Przystojny. Przystojny raczej, haha, racja. Przystojny. Jesteś szpetny. Przystojny. Przystojny, brzydki. Oglądam live od początku, ale nic nie piszę, bo chcę zostawić to bez komentarza XD.
Banano gwałcicielki. Przystojny. Chcesz, to szukaj mnie XD. Mi to obojętnie. Tak wiem ja, że zabawna jestem. Czyli generalnie jestem brzydki, bo wszyscy piszą, że jestem szpetny albo brzydki.
Ej, ja napisałam przystojny.
Wszyscy na czacie piszą, że jestem brzydki albo szpetny. Ach, szkoda gadać w ogóle, nie? Siemka, zły ziemniak. O, Wiktora, dzięki za subika. Kto jeszcze nie kliknął subika i chce to zrobić, niech to zrobi teraz, żeby wbić tutaj jak najwięcej subików. Brakuje 19 subów do wbicia 12 600. O, wbiło jeszcze subik, więc bardzo się cieszę. Niech powie, gdzie mieszka, no. No powiedz, gdzie mieszkasz.
Łódź.
No.
Znaczy okolice.
Okolice Łodzi. To ja jak do Trumana będę wbijał, no to wbijam do ciebie.
No. Dobra, zapraszam.
Piosenka z Donate'a się nazywa Dis na atencjuszki. Stop, ona strzela... Nie, stop, strzelam sobie z Glocka, jak ty strzelasz se palcówę. Jebie i każdą głupią Klaudię, co na snapie daje dupę. Ej. Siema Konrad, ponownie. Zrobisz to promowanie? Zrobię. Czy ona masuje banana? No, <laughs> wygląda na to, że tak. Wiesz, to takie fetysze ludzie mają. To jest banano gwałcicielka. I ona lubi pogwałcić czasem banana.
Tak.
Ona mówi, że używa go 10 razy dziennie. Więc ja nie wnikam. Biedny banan. I jeżeli ten banan by mógł, to już dawno by pewnie popełnił samobójstwo. Ona go naoliwiła. Weź go jeszcze tam na oliw. No weź.
Nie, już nie.
No i dobra, to ja usuwam to. Już.
Nie, nie, nie.
Dawaj.
Nie, już mam, no.
Dawaj, dawaj. <laughs> Czy ty pijesz to?
Tak.
Nie.
A, wyglądało, jakbyś piła.
Nie, naprawdę to.
Niech twarz pokaże.
Może trochę.
Dawaj, oliw go. Dobrze spływa po nim, dobrze fest, kurde. Przybliż go tutaj, żeby było widać wszystko, kurde.
Kurde, jaki tłusty.
Powiedz, że ja polubiłem, mamy wspólny...
Dobrze, co ty sobie myślisz?
Wiesz co, Desiu mówi, że polubił cię i macie wspólne hobby.
O!
No, to też sławny youtuber, jeżeli chcecie sławnego youtubera, szukacie może jakiegoś chłopaka albo coś, nie? Że myślę, że Desiu dla was za młody.
A przystojny?
Co?
Przystojny?
No, powiem ci, że przysto. Kurde, wiesz o co chodzi. Ej, w ogóle 3 łapki i mamy 300, lecimy po 300 łapek, ty. Ja chcę 300 łapek.
Bo już go nie utrzymać nie mogę tego banana.
Zapytaj się, ile ma do Łodzi, bo ja mieszkam. Norbit pyta, ile masz do Łodzi.
Nie wiem, 40 minut może. Albo 35.
No to fajnie. O, dzięki za 300 łapek w górę. No weź kamerkę na was.
Nie.
No to dobra.
Mamy banan.
To usuwamy, Pawełek.
No nie no, kurde! Masz połowę.
Pawełek, usuwamy, co? Czy nie?
Nie.
Czekaj.
Masz połowę.
To pokaż drugą połowę też.
Czekaj, o, i tak siedź, tak siedź.
<laughs> I tak bez uczuć z tym bananem, no.
No tak, tłucz tego banana, bo masz dożywotne tłuczenie banana.
To sama to zrób.
Jesteś zobowiązana do tego.
A nie, no już tak, ten odruch już wchodzi.
Już, i co, już się przyzwyczaiłaś, tak?
Tak, tak.
O Boże, pominąłem je. Albo to się samo pominęło znowu. To się samo pominęło znowu. Ojej. <laughs> Ja piłem wodę wtedy. O Boże. <laughs> Ile one mają lat? Nie wiem. Z 16.
Ty
Chyba. 15. O Boże. Pominęły się. Mam nadzieję, że zaraz jeszcze znajdę. <laughs> Ja pierniczę, ty. O fu, chłop prawdziwego koniucha walił.